Siemanko widzowie, dzisiaj gramy w Dark Divers. Drugi odcinek z tej gry. Pierwszy odcinek był samemu, ale teraz gramy z gościem specjalnym, który już był wiele razy u nas. Teraz ty się przedstawiasz, zapraszam.
Dzień dobry, no, no byłem jakieś pięć. No jakoś chyba tak. Poczekaj, The Strongest Battlegrounds, Szeryfy kontra mordercy.
E, czekaj, Szymek, japa.
Yy.
Raz, e, raz, dwa, dwa. Raz, dwa, trzy, trzy. Sto dwanaście? Sto trzynaście. Hm. Już sto trzynaście, Szymek. E, dobra, e, ten. E, jestem bardzo dumny z tego, że jeden filmik w sześć godzin nazbierał sto trzynaście wyświetleń.
No, brawo.
Brawo. Mój rekord. W sześć godzin pobijam rekord to jakieś czterdzieści. Wcześniej to było siedemdziesiąt dwa. Mhm.
Dobra. To idziemy robić Dark Unika?
Eee, widzowie, ja pamiętam ten filmik, pięciu dzbanów zbiera złom w Lethal Business. Najlepszy, dobra. No to zacz-, zacznij, zacznijmy od początku. Dawaj na elitę od razu, to za łatwo jest wtedy. E, a Radajsa też robimy na elicie.
Launching the divers. Five, four, three, two, one.
Tam. Nie byle jak. Ja to wszystko dostajemy tak samo, więc...
No tak.
Keeping the universe free.
Znaczy nie, znaczy nie. Jeśli grasz na elicie, dostajesz więcej punktów za przejście.
Aha, no spoko.
Kredyt. Znaczy.
Ja, ja tylko na H cztery jedenaście biorę Beast Dive'a. Wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Dlatego, że ja... Dlatego, że jak mi się zepsuje, wiesz, ten jetpack, to wtedy mogę sobie po prostu uciekać, wiesz, tą, te, tą teleportacją.
A, ten pan ogólnie ma... Ten pan ogólnie ma taki fajny jetpack, więc ja... Więc ja tutaj w sumie nic nie muszę robić.
Musimy czterdziestu zabić, więc...
Hazio! Dostał Hazio.
Pan idzie! A ja chcesz bić Edka?
Hazio jest...
Dawaj Edka zabijamy.
Taka dobra.
Ja, ja go biłem z jakimiś chłopami, tylko w sumie ja go biłem, bo, bo oni zginęli.
Nie, to słowiacy.
No, początkowcy. Więc...
A dobra, ja to mam rakietnicę, ja jestem ogólnie supportem.
Tu?
Tak, ja też jestem. Od razu mówię widzowie, ja będę mieć, ja będę też mieć właśnie taką, taką bardzo podobną broń do, do tego. Znaczy, do, czy będę, właśnie też będę mieć tą broń, ale to dopiero wtedy, kiedy uda mi się, kiedy mi się uda zewoluować tą broń. Azio! Azio tam idzie.
Tylko niech idzie. Gdzie? Gdzie Hasio? Ja go nie widzę nigdzie.
Już nie idzie, czekaj. Odcinek nagrywam z Szymonem. Dobra, już. Yy, dobra, to luz mamy.
O, ale my też robimy, prawda?
Yy, dobra, Szymek.
No.
Yy, jak yy, ty się zajmij, yy, ty się zajmij z tym, ty się zajmij tymi latającymi, a, a ja Hazi, a ja Hadzia.
Czy Oetka, pójdziesz po Edka?
No, ja już teraz idę po Edka.
Okej. Ja tu robaka stawiam. Nie chce mi się ich bić. Tymi kuleczkami. Bo trzeba ich aż dwadzieścia zabić, a mi się nie chce. No. Tylko ubicka takiego pomocnego robaczka.
Hazi. Hazio. Hazio już dostał kilka strzałów ode mnie.
W razie to jest Edek.
No, no Edek, no. Nie, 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 nie! Ja się zragdolowałem! Ja się zragdolowałem! Moja wina, ja się zragdolowałem. Ty możesz się palić, Szymek. Uwa e, uważaj, bo Edek może ci wyskoczyć. Edek!
Ja mu dam!
Edzio!
Ej, tu no co ty? No jaki ty słaby dzisiaj! Witaminek nie wziąłeś dla zdrowej dziewczynki! No e!
Edek na, Edek na elicie, super.
A jak coś to będziemy potem zbierać chłopów, żebyśmy zabili.
Dobrze, babciu! Kupuję zakup lodu. Nie! No nie! Mi, no nie, wcale i tak mi mikrofon działa, co za bestia. Dobra, teraz to jest w dupie.
Dead, dead, chyba. Jeśli na... No, jeśli mnie... Ale w sumie i tak już leci, wiesz kto.
Ja mam Beast Dive'a, więc...
Mój ban...
Szymek, weź do... Szymek, weź do... Yy, weź... Weź dobij Edka, a ja idę odpalić.
O, o Jezu, no witaminek nie wziąłeś, się wywaliłeś przez nie.
<laughs> Nie.
Znowu nie, znowu nie wziął witaminek i się...
Radek nie miał wita... Chyba mi zabrakło witaminek.
Tak. Weź tych strzelających nawalaj, bo ja cela nie mam z tych kulek.
Mam pytanie, mam pytanie, a czy ty te kulki e, ładujesz tak szybko właśnie jak tą strzelbę, czy, e, czy po prostu masz taki magazynek?
Nie, no ładujesz tak jakby, no bardzo szybko ładujesz.
No to, to, to jest dobre, to, to jest rzeczywiście bardzo dobre.
Pa, pa na mnie, ja ci powiem. Załadowane.
Czekaj, nie, ci nie wierzę, dawaj.
Ładuję teraz?
Nie, to jest po prostu, a ty wiesz jak, a ty wiesz jak długo, a ty wiesz jak długo się ładuje strzelby?
Załadowane. Wiem, bo to dzisiaj nie jest strzelba, to jest, to jest kulkomiotacz kapibary.
Nie, jest miotacz, jest miotacz plazmy.
Głop! Żygać na nich, robaczku, żygaj!
A, no tak, widzowie. Eee, kolega mu, e, Szymek mówi, że kółko miotacz kapibary, bo kiedyś mieliśmy skina kapibary. On jest, e, on jest, e, on powinien iść do oddziału psychiatrycznego e, o, e, i akurat specjalnie, specjalnie na oddział e, kapibarosy, więc to się wytnie.
Jego.
To się wytnie.
Nie wytnie.
Oni tak nie potrafię tego robić, o nie. Nie no, potrafię, ale nie, ale nie chcę.
No, przyna- przynajmniej będzie fa- family coś tam.
Będzie family friendly.
Tak. <laughs> Takiego szalikana.
Tak jak Shari...
No.
Sharikan! My mamy, my mamy na jednej grupce na Messengerze mam takiego typa, który dosłownie jest Sharikanem.
No dosłownie. Zrobić, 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 zrobić.
To jest ten, to jest ten, to jest Kubuś, to jest Kubuś.
Bo... Kupisz płatek.
A już do połowy, już do połowy. Dawaj go! Dawaj, Hazia.
To nie jest Kazio, to jest Stefan, który ci, który mi wisia, który mi wy, wy, a, w,
Który ci był piwo! Który był ci winien piwo.
wisi mi piwo. Wiesz co? Ja wczoraj kupiłem takie piwo za dwadzieścia złotych. I on mi je wisi, bo mi, wiesz co, on mi je wziął i rozwalił już, i rozwalił o podłogę. Bandyta.
Kozak, kozak. E, dobra, widzowie, będziemy nagrywać do, tylko do, tylko do ara... Yy, albo nie.
Wiecie co, widzowie? Szymek, nagrywamy, e, nagrywamy e, ten, e, nagrywamy do tego, e, nagrywamy do, do Cyberoxa, okej?
No spoko, jak chcesz.
A później, a później se ta, a później se tak po prostu gramy, tak sami.
Ej, bo
To trochę, no bo to trochę, bo to trochę długo będzie trwać ten odcinek, więc... E, no dzień dobry.
czekaj.
E, no Aradise'a chodź. Ej, oni tam robią Aradise'a e, chapter dwa, dawaj. Hmm.
Czekaj.
Hmm, czekamy.
Chłop chcą zrobić, e, wiesz, na H czternaście bossa, sa satana.
Dobra, widzowie. E, jednak, jednak, jednak to będzie bardzo, jednak to będzie, jednak to będzie na elicie.
Jezu. E, to jakiś mil...
Ale gościu, ty wiesz, ty wiesz, jaki my mamy team?
Nie, jakby tu jeszcze Re- Regulusik dołączył i z jego ekipą.
Launching the divers. Five, four, three, two, one.
Wiesz co? Bo Regulusik z jego ekipą, wiesz co zrobili?
Keeping the universe free.
Co?
Arasajda dwa Omega. No, Omega.
Serio?
A, a to jest bardzo trudne, bo nawet jetpack, jetpacka oni ci zbiją na dwa hity, kuźwa.
To rzeczywiście.
Jakoś tak. Ten bot zniszczył mi jetpack na hita i jeszcze normalnie mi zadał jakieś pół H P. A oni zrobili tam jakieś pie- pięć osób? Jakoś tak może? Nie pamiętam.
Pięć osób?
Ja nie...
Dobra, Szymek, nawalaj tą kulkę.
No w sumie...
Przyszłość... E, e, w, e, w tym tygodniu, w tym tygodniu będę mieć tą samą broń co ty.
Spoko.
Tylko, nie, tylko niestety jetpacka nie będę mieć, bo jetpack jest, jest akurat drogi. Wcale tysiąc robuxów, wcale nie tak.
Nie, i jeszcze, plus jeszcze dwieście kryształów i dwieście tysięcy kaski.
No.
To wcale nie tak. Ale ja serio mówię.
No akurat wiemy. Zablokowałem go na łańcuchu. Za- zablokowałem go na łańcuchu.
Kurwa, po ile kulek leci, bo nie tylko ja mam kulki, jeszcze chłop tu obok mnie z jetpackiem se leci.
No nie, ja zginę. Ja zginę. No ile on ma H P? Masz kuleczką. Ja zginąłem. Z- Zostałem zraszenowany przez typa.
Już le...
Leć do nas, szatanie! I weź mnie, weź, weź tu przy mnie nawalaj tych strzelających, okej? Bo oni mnie będą wkurzać. Dobra, będę.
E, odrodzisz mnie?
Odrodziłem chyba ciebie.
Nie, innego.
Aha. Jezu, no to... To... Ja się pytam, czy na pewno chcą, chcę zabić Boska. Zabijamy Bośnika. Co na mnie stoisz, bandyto? Ten Miles zginął, on jest chyba słaby. Co, on jest... No, on jest bardzo słaby. To jest, to jest po prostu bardzo słaby.
No co? Dobra. E, czekaj na chwilę. U, o kurde.
Robaczek! Dziubaki!
Zaraz wracam, zaraz wracam.
Wiktor, byś? Pokonam. A, dobra, w sumie mam proszę. Chciałem się niego coś zapytać. Bo ja wiem, jak zrobić, bo ja wiem, jak zrobić dziobaki. E, jak, jak mieć skina dziobaka w Brookhaven. Trzeba napisać platypus tam w wieszczym.
Okej, dzięki za podpowiedź.
I wtedy będą, wtedy będą dziobaki! Dziobaki! Dziobaki atakują! Dziobaki! Wiktor, a ty gdzieś z daleka? Ty gdzieś po prostu z daleka nawalaj z tej rakietnicy tego bandyta. Bo, bo, my ma, bo tutaj cała trójka ma, wiesz co, cała trójka ma jetpacki. Wiktor, a weź im napisz ten, kto ma ra rakietnicze, e, nie po prostu z daleka nawala bossa. Niech se tarczkę dają i napitalają z daleka.
Jestem!
Wiktor, a weź im napisz, że ten, kto ma rakietnicę, to niech nawala z daleka po prostu. Niech se tarczkę da, dają i no. I po prostu nie nawalajcie bossa z daleka. A my będziemy bardziej z bliska, wiesz, bo my mamy te jetpacki i te inne. Ten, co pisze jak Pendolina, bo on zna angielski w jednym paluchu.
Ja mam matematykę w jednym palcu.
<laughs> No, to to też, ale...
Eee, od pierwszej klasy potrafiłem potęgować.
Jakby teoretycznie potęgowanie jakieś trudne nie jest, więc... Wiesz.
Na samym początku, widzowie, idziemy szybko po kryształ, a później jak najszybszym tempie się ewakuujemy.
Nie, no potem! Masz go nawalać z daleka.
No właśnie.
No wiesz, że my...
No właśnie, więc ja go teraz...
Wiesz, że...
Ja go teraz będę nawalać.
Ja tu czekam. Wiktor, ja tu se czekam na murku i no. Będziemy go nawalać po prostu. O, dzięki za robaka. Właśnie, gdzie tu jesteś? Dziubaki! Dziubaki, gdzie? Dziubaki!
Szymek, ja wiem.
Co?
Ja go będę nawalać z tego, ja go będę nawalać z tego tronu.
Okej. Nie, lepiej, nie, lepiej tam nie. Lepiej tam nie. Miles leży.
Ja go odradzam.
On jest słaby, więc. O! Dziubaki! Eudora, zgi Eudora zginął. Zgi albo zginęła. Leczę kogoś, jeśli trzeba.
No.
No nie, no kryształ jest. Nawet nie wiem gdzie, o, już nie ma tu. Leci ktoś. Dobra, to...
Mm, będziemy, powiem jedną rzecz.
Weźcie go! Weźcie go uleczcie, bo on ma jetpack, ten chłop, ten Rewan.
Powiem wam jedną rzecz. O nie!
Ewakuacja!
Bo się na mnie! Szatan! Na mnie! Na mnie szatan! Nie na niego!
Ale on na mnie idzie!
A.
A on one-shotuje!
Na mnie szatan!
A on one-shotuje, kiedy na ciebie skoczy.
Wiem. E, wejdź, wejdź ktoś na siebie, bo ja muszę chłopów zrewować.
O nie, bo to jest...
O Jezu! No to chyba.
Widzowie, bo jest taki bóg, że możecie się tutaj schować. Patrzcie, widzowie, schodzicie tu.
Jest! Udało mi się! Nie zginąłem! Jest! Jezus mi ratuje! Weźcie że nam pomóżcie jakoś z daleka. Przydałoby się.
Pomagam, pomagam. Ale widzowie, naprawdę ten, bo e, to my, my będziemy go jeszcze z piętnaście minut nawalać. Odradzam.
No real. Aż odradzam kogoś.
Już odrodziłem.
No, no chyba ich coś piecze. Ale kogoś odrodzi.
E, gdzie jest gra-, gdzie jest grant leczący?
Babo! Że ty i tak jesteś słaba, wygramy. Wiktor, ty, ty tam gdzieś pewnie z tyłu jesteś. Nie no, invetable to jest idiota.
Ej no.
Skoczył na kogoś. Endora zginęła.
Ja bym polecał, ja bym polecał brać kryształy i, i, e, i, do, i do portalu iść.
Uciekam. Nie. Spier. Wiktor, my mamy misję po prostu zabić tego bossa i tyle.
A ja mam misję nie umrzeć tutaj. I jestem martwy.
Co?
Jestem martwy, bo mnie przyciągnął gruby. A ja, a ja, a ja miałem strasznego loa.
Nie. A, chłop przegrywa. Sam. Ej, wiesz co, chłop mnie przezywa. A, a wie dlaczego mnie przezywa? Bo ja nie idę do portalu. Ja jasno kurwa pisałem, że my zabijamy B O T A.
A oni. X D. Dobra, ja, ja go, ja go przeżywam.
No nie. Dlaczego tego bossa na elicie nie da się prawie zabić?
Wiktor, trzy pisałem, że kto chce zabić bossa na H trzysta jedenaście, to ten idzie do mnie. A nie kto chce robić H trzysta jedenaście.
No wiem.
Są idioci po prostu.
Dobra. Eee, możemy się pożegnać. Nie udało nam się pokonać bossa, ale chociaż udało nam się przejść na elicie.
Bo oni nie słuchali. Bo oni po prostu nie słuchali. Pa, Wiktor, pa, pa jak jadę.
Nie słuchali.
Run.
Dobra. Mm, no to widzowie, możemy się pożegnać. Przemek, ty też. Pa, pa.
Bye bye, widzowie.